Po raz kolejny witam Państwa bardzo serdecznie z okazji Światowego Dnia Śpiączki w Polsce. W tym roku pod hasłem Razem w opiece e, możemy więcej. I to, proszę Państwa, nie jest slogan, bo rzeczywiście tak jest. W naszym ośrodku opieka jest świadczona e, w sposób e, zawsze zespołowy, skoordynowana, zaplanowana, po to, aby nie został pominięty żaden obszar. My od lat pracujemy zespołowo, mamy powołany zespół terapeutyczny, który, do którego, w skład którego wchodzą specjaliści. Zespołowo spotykamy się kilka razy w miesiącu po to, aby omówić tych pac- naszych pacjentów, zaplanować, ale i też monitorować opiekę tych pacjentów. Oczywiście na taki zespół zapraszamy rodzinę, bo ona jest bardzo ważna w tym procesie terapeutycznym, bo to rodzina zna tego pacjenta wcześniej sprzed choroby. Rodzina przychodząc ma prawo zadać pytanie, ma też prawo dopytać o wyniki, ale i też czasami po prostu podpowiadamy, jak ma uczestniczyć w tym procesie terapeutycznym. Oczywiście rodzina jest w bardzo trudnej sytuacji, dlatego że z jednej strony informacja o chorobie osoby bliskiej, stres, z drugiej strony stres, którym jest związany z wypisywaniem ze szpitala. Oczywiście szpitale wprost mówią, proszę zabierać, no i tu się robi duży problem, dlatego że takich ośrodków, w których prowadzona jest program wybudzeniowy pacjentów ze śpiączki, jest po prostu za mało. Brakuje tych miejsc. Do naszego ośrodka też jest kolejka dosyć długa. Z kolei ja, biorąc udział w zespołach kwalifikujących do ośrodka, przyjęcie pacjenta do ośrodka, też przechodzę różne stresujące sytuacje, dlatego że odmawianie w sytuacji, kiedy powinno się przyjąć tego pacjenta z braku miejsca wolnego, też nie jest łatwe. Oczywiście program jest warunkowany pewnymi kwalifikacjami, czyli jedną z takich kwalifikacji jest czas, rozpoznanie, to żeby nie było parametrów prozapalnych, czy żeby pacjent był bez, bez respiratora. I to determinuje, czy my tego pacjenta możemy przyjąć, czy nie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że nas od samego początku, już ten pierwszy telefon, który odbieram, jest bardzo ważny dla tej rodziny, dlatego że to, to zależy od nas, jak my do tego podejdziemy. Ja już wiem z doświadczenia, że nie ma czegoś takiego, że się nie da. Naprawdę wiele można, tylko trzeba się wsłuchać w problem rodziny. Rodzina oczekuje od nas podpowiedzi. Ja czasem po prostu szukam sama po ośrodkach w Polsce wśród swoich koleżanek i czasami po prostu podpowiadam, żeby rodzina zwróciła się o pomoc w innym miejscu, kiedy u mnie tego miejsca nie może uzyskać.
Jest to dla nas rzeczywiście chyba jeden z najważniejszych problemów, kiedy my musimy odmawiać. Natomiast w ośrodku obowiązuje nas zasada, że każdy z pacjent jest najważniejszy, rodzina jest ważna, ale i też pracownicy są ważni. I ja do tego hasła, w tegorocznego, dodałabym, że razem w opiece możemy więcej, ale i do, dołożyłabym i, że razem w opiece można uzyskać lepiej, łatwiej, prościej. I takich efektów życzę, takich tylko efektów życzę swojemu personelowi i, swojej, i, i rodzinom, i pacjentom.
Dla mnie, dla terapeuty zajęciowego oraz terapeuty C I bardzo ważne jest poznanie pacjenta sprzed jego choroby, jego zainteresowań, jego upodobań, co lubił, czego nie lubił. Ponieważ pracujemy z pacjentami z ograniczoną świadomością, bardzo często takie wywiady nie są możliwe do zebrania z samym pacjentem, dlatego na samym początku, jak pacjent do nas trafia, wywiad przeprowadzany jest z rodziną. Korzystamy z wywiadu Poznaj pacjenta zaczerpniętego z metody Marii Montessori. Dotyczy on głównie upodobań, zainteresowań, pasji, ale również tego, czego pacjent nie lubił robić, gdzie, gdzie pracował, jaki jest jego stan cywilny. Te wszystkie rzeczy, informacje są nam bardzo potrzebne, bo dzięki temu możemy dostosować formy i różne metody do terapii z tym pacjentem, co przyczyni się później na lepszą też jakość życia tego pacjenta, na lepsze dotarcie do tego pacjenta, na mm, bliższy kontakt z pacjentem, też na, na to, że ten pacjent być może nam zaufa, otworzy się przed nami i będziemy mogli się z nim skomunikować na przykład za pomocą systemu C I, jeśli to będzie pacjent na przykład w minimalnej stanie świadomości.
Moją rolą jest odpowiedzialność za bezpieczeństwo wszystkich pacjentów i rodzin, ale także całego personelu. Oczywiście są momenty i sytuacje bardzo przyjemne, jakim jest wybudzenie pacjenta, ale również są sytuacje taka, jaka jest obecnie, że musimy z powodu różnych infekcji nieokreślonych oddalić nasze rodziny od pacjentów ze względu na ich bezpieczeństwo. Zdajemy sobie sprawę, że rola rodziny w procesie terapeutycznym jest bardzo ważna, dlatego jesteśmy bardzo przychylni dla rodzin, jeżeli oczywiście nie ma przeciwwskazań do tego. Zawsze mamy na uwadze bezpieczeństwo i stabilność naszych pacjentów, dlatego zawsze musimy znaleźć złoty środek, aby równoważyć pewne sytuacje. Oczywiście bardzo bym chciała, aby rodziny naszych pacjentów czuły się bardzo dobrze. Za wszelką cenę chcielibyśmy stworzyć sytuację taką, aby czuli się jak we własnym domu, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że jest to bardzo ważne dla naszych pacjentów, aby mieli poczucie bezpieczeństwa i bliskości. Wiemy, że to bardzo wpłynie na poprawę jakości życia naszych pacjentów.
Jako rodzina powinniście uczestniczyć na każdym etapie procesu usprawniania. Jesteście strefą bezpieczeństwa i komfortu tej osoby w nowym otoczeniu. Minimalizujecie ryzyko poczucia odrzucenia i separacji. Powinniście uczestniczyć, żeby zrozumieć cały proces opieki i fizjoterapii i móc w nim uczestniczyć. Poza tym, kto zna lepiej tego chorego niż wy sami, więc możecie nauczyć medyków, czego ten człowiek tak naprawdę zawsze potrzebował, lubił. I możecie nauczyć od medyków cierpliwości i spokoju, bo oni jako pracujący na co dzień z niepełnosprawnością, mimo emocji, frustracji, które mogą się pojawiać, dalej pracują w wyznaczonym kierunku. Jako rodzina możecie dać to, czego nie da nawet najlepszy terapeuta. Uczucia, bliskość, relacje, powód by być, powód by chcieć. A ile ten cały proces trwa? Dopóki się nie poddacie.
W procesie przywracania utraconych funkcji nieocenionym elementem pracy fizjoterapeuty jest stosowanie nowoczesnych form rehabilitacji, w tym robotyki. W naszym ośrodku korzystamy między innymi z Lokomatu, Luny oraz Stelli. Lokomat jest jednym z atrakcyjniejszych form terapii. To orteza kończyn dolnych połączona z bieżnią. Przede wszystkim umożliwia reedukację chodu już od wczesnych etapów rehabilitacji. Luna i Stella wykorzystuje biofeedback w postaci elektromiografii, która pozwala obiektywnie zmierzyć funkcjonowanie układu mięśniowego i przewodnictwo nerwowe. Dzięki temu już przy niewielkiej czynności bioelektrycznej, której nie widzimy gołym okiem, jesteśmy w stanie zmobilizować pacjenta do aktywnego włączenia w proces rehabilitacji oraz zapobiec bierności w terapii. Wszystkie te urządzenia są zaopatrzone w mierzalne wyniki, co dla pacjenta i rodziny jest przekonywujące. Pacjent widzi swoje efekty i ma porównanie, jak było, a jak jest obecnie.
My jako specjaliści jesteśmy osobami, które odpowiadają za cały dobrostan medyczny i rehabilitację pacjenta, a rodzina powinna być tym elementem, który motywuje do ćwiczeń, do, do powrotu do normalności i do zdrowia. I w tym ważnym, żeby rodzina mogła zachować taki status, to jest to, żeby rodzina była w stanie też jakby dalej prowadzić w miarę normalne życie, do którego też pacjent się motywuje, żeby wrócić po chorobie. Nie zapominać, żebyśmy jako rodzina pacjentu, rodzina pacjenta nie zapominali o tym, że mamy też innych członków rodziny, że mamy dzieci, żeby choroba pacjenta, który jest w ciężkim stanie, nie była takim głównym elementem, do którego, dookoła którego obraca się całe życie, ponieważ to też będzie u pacjenta, który jest w takim stanie, powodowało poczucie często winy lub tego, że jest ciężarem dla rodziny. Więc ważne jest to, żeby w tym elemencie Jakby takiego wsparcia dla samych siebie, zachować w miarę normalne życie w nienormalnej sytuacji tak naprawdę. I nie zapominać także o innych członkach rodziny i o tym, jakby jak funkcjonujemy, bo to dla pacjenta też oznacza to, że on ma wizję tego, że jest w stanie wrócić do tej normalności, którą zna i pamięta.
Pani Lucynko, co dla Pani było najtrudniejsze w poradzeniu sobie z nową sytuacją, jaką Pani spo-, jaką Pani spotkała, tak?
Nie wiem. Nie było czegoś takiego. Nie było, ja się zacięłam. Gdzieś to schowałam wewnątrz, nie płakałam, nie panikowałam, tylko wiedziałam, że tu będą lata rehabilitacji. Po wypadku. Lekarz we Wrocławiu w szpitalu mi powiedział, że syn z tego nie wyjdzie. To nie, nie powiem, jakimi użyłam słów, ale on powiedział, że mam prawo tak myśleć, bo jestem mamą. Ja powiedziałam, że mój syn z tego wyjdzie. Wiem, że to będą lata rehabilitacji, może być pięć, może być więcej. I będę robiła cały czas to, żeby on ze mną jeszcze wypił kawę.
Mhm.
Ja jak do niego to mówię, to on stara się tak uśmiechać, nie?
Tak. A czego by Pani potrzebowała na przyszłość, a może dzisiaj, do tego, żeby opiekować się dalej synem?
W tej chwili czas już mam, przeszłam na emeryturę. Trudno powiedzieć. Jakbym mogła, to bym tu przebywała cały czas. Bo powiem inaczej, do domu się trochę boję. On ma jeszcze tą rurkę tracheotomijną. On jest tak osłabiony, że on zawsze jakieś infekcje łapie. I ja się boję, a lekarz nie jest na pstryknięcie palca, że przyjedzie do domu.
Mhm.
Póki on się nie wzmocni, żeby wiem, że wstanie na nogi i tak, że będzie, chociaż żeby był na wózku, będzie siedział. Ale się kiedyś do mnie odezwie i żeby jadł. To jest dla mnie najważniejsze sam.
Pani Izo, już od dłuższego czasu tutaj Pani mąż leży w naszym ośrodku. Mogłaby Pani opowiedzieć, jakby z czym nowym Pani się musiała zmierzyć, tak? Po, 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 jakby po wypadku, po tym, co się, co się wydarzyło.
No, początek był ciężki, znaczy ciężko było na początku. Y, miałam taki żal, no nie wiem, dość, dlaczego mnie to spotkało, dlaczego nas to spotkało. I człowiek nagle z dnia na dzień został sam, prawda? A myśmy z mężem byli naprawdę nierozłączni. Wszędzie razem, wszystko razem. Także naprawdę to był dla mnie straszny szok. No ciężko było na początku. Ciężko było, bo takie podstawowe rzeczy, które kiedyś sama robiłam, ja sobie tak myślałam, jak ja sobie teraz z tym wszystkim poradzę. No ale później po chwili, no dziewczyno, przecież ty to robiłaś kiedyś sama, nie potrzebowałaś żadnej pomocy.
Dlaczego ty się teraz tak tego wszystkiego boisz, tak? No i nie wiem, no. I się wydawało, że będę uzależniona od pomocy cały czas, że ja po prostu, że ja sobie nie poradzę z, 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 codziennym, z codziennymi obowiązkami, z codziennym życiem, które się zmieniło o trzysta sześćdziesiąt stopni, prawda? Bo było, kiedyś było inaczej, a teraz jest inaczej, zostałaś sama.
Co y, było dla Pani największym wsparciem, a może jakby było ileś tych dróg wsparcia?
No wsparciem, no rodzina, wiadomo, mieszkamy blisko siebie, rodzina męża, bracia, bo moja rodzina jest daleko za granicą. Także ja zostałam sama. Dużo mi pomagali, dużo, dużo. I ja, ja na przykład nie byłam w stanie wsiąść, jechać samochodem, bo dla mnie to się wydawało w tej chwili no niemożliwe, ja tego nie potrafię. No ale w końcu ktoś mi powiedział, słuchaj, kiedy ty masz zamiar nauczyć się na nowo? Czy czekasz, aż zima będzie i zaczniesz znowu jeździć tym samochodem? I coś tak, tak z dnia na dzień. Aha, no faktycznie dostałam może takiego kopa, yy, bo widocznie tego potrzebowałam. No i zaczęłam jeździć. Jeździć, radzę sobie już sama. Przedtem się bałam jechać gdziekolwiek, a może mnie podwieźcie, a może tu. Nie, radzę sobie już spokojnie ze wszystkim sama, bo wiem, że muszę. Nie mogę cały czas chodzić i prosić się, żeby mi ktoś w tym pomógł, czy w tamtym, czy w tym, nie?
Mhm.
No.
Ale pamiętam, że miała Pani trudności na początku z proszeniem w ogóle o pomoc.
Tak.
A jak to teraz wygląda?
To znaczy się, ja uważam, że ja już jestem na tyle samodzielna, że naprawdę ja tej pomocy już nie muszę tak się prosić o tą pomoc. Dzieci mnie wspierają jak mogą, nie są ze mną na co dzień, ale dużo syn mi pomaga. Także i zawsze mówię, że jadę do Krzysia naładować baterię, tak? Bo Krzysiu mi daje tą siłę. I jak idę zawsze, z, jak idę ze stacji, to po drodze mam kościółek tutaj w Obornikach, zawsze do niego wstępuję i dziękuję Bogu za to, że, że On jest, za to, że mogłam tu dzisiaj do Niego przyjechać, że mam na to siłę i zdrowie i, i że On w ogóle jest i że no, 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 cieszy mnie to, że no, mogę być przy Nim. I jak wracam do domu, ja jestem innym człowiekiem, bo ja nie lubię zostawiać, ja wolę przyjeżdżać tutaj, siedzieć tutaj z nim cały dzień, jak w domu i rozmyślać, było tak, czy było tak kiedyś, a już nie jest. Także dla mnie tu jest, tutaj ośrodek to jest dla mnie jakby drugim domem teraz.
Chcemy podziękować tutaj wszystkim, całemu zespołowi, no bo jednak są postępy. Jest coraz lepiej.
Dobrze.
No.
Tak.
Tak?
Papa.